Boże, znowu jesteśmy we Wrocławiu. A gdzie Łódź? Z kim jesteśmy? Znacie tego gościa?
Nie wiem.
Albo tego?
Hmm?
To z nimi. Jesteśmy w zoo wrocławskim. I nasza wycieczka niestety nas zostawiła gdzieś, bo pewna osoba nie umiała się zebrać.
Trzymaj.
Jako że dzisiaj jesteśmy w zoo, to ja też dziś wyglądam jak mieszkaniec zoo. Wszystko się zgadza, wszystko pasuje. Lecimy. Ej, ale co to za zoo? Oszukali nas. To miały być żywe pingwiny i nie ma. Jak to?
Tylko minus dwadzieścia.
Rozgrzewa mnie atmosfera. Raz. No jak są zamrożone i martwe, to mogę.
Zrobiliśmy obiad i idziemy. Cześć, miśki! Cześć, przyjaciele. Cześć, przyjaciele. Jak się cieszą! Jakie miśki piękne. Co o tym myślisz?
Teraz na setkę idzie, patrz, poszło.
Ja.
Ja im zrobię taki trening.
To pingwiny tu życiówki robią ogólnie.
Zobaczysz, ty nie.
Ambicje olimpijskie będą. Dawaj mi też.
Ubrudziłem się. Y...
Rybą.
Rzuć to samo miejsce.
Mambo? Mambo, gdzie jesteś? Wyszły sobie na pielgrzymkę pingwinki. I jakie cudaki. Pierunie, ale lampa. Róbcie szybko zdjęcia, bo długo tak nie wytrzymam. Boże, takie pełne gracji zwierzęta, serio. No na lądzie może niekoniecznie, nie? Ale one są tak cudne w tej wodzie, jak one pływają i tak skaczą, normalnie szok.
Jest.
No siema, stary, co u ciebie? Idziemy poznać Janusza, który okazał się być kobietą pingwinem. Cześć!
No kości masz tak.
To jest Janusz.
Podobno mamy jeść sobie surowe ryby. Jako rytuał przejścia do stania się pingwinem.
Albo foką.
Bo my się z Januszem bardzo skumaliśmy, a teraz zostaniemy pingwinami.
Jeść ze mną, czyli ryby.
Będziemy jeść sobie ryby surowe.
Ale jak się...
Rytuał przejścia i zostania pingwinem. Wszyscy gadają naraz. To ja też coś powiem. Robimy challenge. Kto pierwszy zostanie pingwinem? Musimy sprawdzić, czy te ryby są w ogóle jadalne, bo przecież życie oddajemy za naturę, prawda? Te wszystkie pozytywne wartości. Dlatego poświęcamy się my, bo, bo powiedzieli, że nas nie szkoda, jak umrzemy od tego.
Cześć wam wszystkim, ja jestem Remo, jesteśmy dzisiaj w afrykańskiej... Ta taka smutna sobie leżała, proszę pokazać.
Przepraszam cię, bracie.
To są prawdziwe ryby, to nie są żadne żelki, to nie jest czekolada.
Przepraszam cię, bracie, ale wszystko dla nauki.
To jest prawdziwy plec.
Od grzbietu? Od grzbietu?
Plecy. Trzy, cztery, wszyscy razem.
Trzy, dwa, jeden.
Ale to jak taka niedogotowana ryba trochę, jak sushi.
Kroję całą? Wszyscy, ale bez oka.
Nie całą, tam są flaki. Ale nie jest zła.
Chyba koniec.
Dobra.
Ja myślałem, że...
Jakoś mi się udało.
Poczekamy dwadzieścia cztery godziny i powiemy wam, czy przeżyliśmy. Lasagna to nie jest.
Dobra. Więc ogólnie zapraszam was do Afrykarium e, we Wrocławiu.
Sushi też to nie jest, ale prawie. Prawie. Trochę soli by wypadało. Warto było się poświęcić dla przyszłości tutaj podopiecznych wrocławskiego zoo.
Subskrybujcie kanał. Też możecie posmakować u siebie w domu jakichś rybek i powiedzieć, czy wam smakowało, czy nie.
Tak. Nie było źle. Myślałam, że pingwiny są moim przeznaczeniem, ale chyba jednak zmieniam zdanie ogólnie.
Nie wiem, czy można je pogłaskać, czy ten.
Cześć! Jakie miśki! Mój przyjacielu.
To jest mój ulubiony, taki majuś.
Proszę pana.
Poczekaj chwilę, Julian. Julian, ale nie bijcie się, tak?
Przysięgam, że to było najcudowniejsze doświadczenie związane ze zwierzętami w moim życiu. Najcudowniejsze stworzenia na świecie, naprawdę. A takie zachłanne gnojki.
No.
Jak miałaś coś w ręce, to dawaj, dawaj, co masz? Łapało cię zaraz i już. Ale cudaki, cudaki.
Do vloga.
Siemanero, z tej strony Musiola. Jesteście na kanale Poliplot i dzisiaj jesteśmy w dżungli. Nawet muzę mamy taką dżunglową trochę, <laughs> jak możecie usłyszeć w tle.
Tylko ty i ja. Nie ma w ogóle ludzi.
Tylko my. Tu nie ma, jesteśmy w totalnej dziczy ogólnie. A to mamy kosze na segregację śmieci.
Tak, bo w dżungli też się dba o segregację śmieci.
Właśnie, to jest taka, wiecie, dżungla progres, no nie?
I dwa.
Siedzimy na pieńku. Dzisiaj dobrze ma ze mną na pieńku.